Na temat zmian, które zajdą w systemie szkolnictwa zawodowego, rozmawiano we wtorek 14 lutego w Zespole Szkół Zawodowych nr 2 w Ostrołęce. Obecni na spotkaniu goście przekonywali, jak potrzebne są zmiany i zapewniali, że dzięki reformie uczniowie szkół zawodowych będą lepiej przygotowani do wkroczenia na rynek pracy.
Ten etap reformy będzie przebiegał troszeczkę przez kilka lat i są likwidowane na przykład technika uzupełniające dla młodzieży, dla dorosłych. W tej chwili młodzież, która skończy szkołę zasadniczą zawodową, dalszą naukę może kontynuować w liceach ogólnokształcących od klasy drugiej. A jeżeli chodzi o zawód, będzie w formie to kursów mogła zdobywać zawody. Zawody, jeżeli podejdzie do kursu, będzie chciała mieć jakąś kwalifikację, podchodzi do egzaminu i będzie zdobywać, tak jak na prawo jazdy, do zawodu i będzie zdawała.
Po zmianach nauka w szkole zawodowej zostanie wydłużona do 3 lat. Uczeń, który ukończy taką szkołę, będzie miał możliwość dalszego kształcenia w liceum ogólnokształcącym, aby zdać maturę i móc podjąć naukę na wyższej uczelni.
Uczniowie w technikach będą zdobywać tak zwane kwalifikacje. W zależności od zawodów są ich różne. Są zawody, które mają jedną kwalifikację, są zawody, które mają dwie lub trzy. Kiedyś egzaminy na daną kwalifikację odbywały się zawsze po zakończeniu roku, na koniec roku szkolnego danego roku. W tej chwili jest to tak, że uczniowie kończą daną kwalifikację nawet w trakcie roku i mogą na przykład w klasie, na koniec klasy drugiej albo trzeciej podejść do egzaminu kwalifikacyjnego. Egzaminy te też będzie to etapowo przebiegało, że będzie można zdawać po prostu na komputerach, a od 2017 roku już wszyscy muszą zdawać na komputerach, a do 2017 roku będzie to taki przejściowy jeszcze etap, gdzie można wybrać będzie sobie formę czy pisemną, czy komputerową. No i oczywiście etap praktyczny. Kończąc szkołę techniczną, uzyskujemy dyplom technika. Tylko technika, bez nazwy, czy to technikum budowlane, czy technikum usług fryzjerskich. Dopiero zdobyte kwalifikacje po egzaminach dają nam konkretny zawód. I to będzie ta różnica, że po prostu będzie to honorowane te nasze wykształcenie w Europie, naszej w Unii.
Spotkanie prowadzili Ewa Konikowska-Kruk, dyrektor Departamentu Kształcenia Zawodowego i Ustawicznego Ministerstwa Edukacji Narodowej oraz poseł Zbigniew Włodkowski, wiceprzewodniczący Komisji Edukacji, Nauki i Młodzieży.